Dzień dobry, nazywam się Gabor Siedlecki, pracuję na stanowisku dyrektora w dziale ECM firmy Clarite Polska S.A.
A ja nazywam się Patryk Kilian i jestem specjalistą w dziale ECM i BPM.
Na dzisiejszym spotkaniu chcielibyśmy porozmawiać o wyzwaniach stawianych przez współczesny świat Business Automation. W tym celu przygotowaliśmy cztery zagadnienia, gdzie pierwszym i najważniejszym jest budowa świadomości klienta w zakresie możliwości produktowych.
Budowa świadomości polega na przedstawieniu klientowi, jakie ma możliwości komponentów, które ma w zakupionej licencji oraz przelanie wiedzy odnośnie tych produktów.
Szanowni Państwo, miejmy świadomość, że rozmawiamy o oprogramowaniu klasy Enterprise, czyli mamy do czynienia z całą platformą, grupą produktów IBM Cloud Pak for Automation. Z jednej strony mamy rozwiązania takie jak IBM FileNet, gdzie jest to odrębna, ale zintegrowana platforma. Z drugiej strony mamy rozwiązanie IBM BPM wraz z szeregiem komponentów zintegrowanych i konektorów do systemów trzecich.
Klient wie, jakie ma wymagania biznesowe, a naszym zadaniem jest wybranie takich komponentów z licencji, które te wymagania spełnią.
Problemem jest to, że pracownicy u klienta często wnoszą zaszłości historyczne związane z pracą w starym systemie, gdzie ta praca niekoniecznie była optymalna i naszą rolą jest to, żeby doradzić i pomóc w przelaniu wiedzy, uświadomieniu klienta, jakie mamy współcześnie możliwości w proponowanym rozwiązaniu.
Czyli innymi słowy, zbudowanie u klienta wiedzy o licencji. Kolejnym wyzwaniem, z którym się spotykamy, jest wdrożenie kompleksowego systemu w ograniczonym budżecie oraz czasie. To, co my rekomendujemy, to nie rewolucję w całej organizacji, ale rewolucję poprzez ewolucję. Co przez to rozumiemy?
Mamy na myśli to, żeby korzystać w możliwie jak najszerszym zakresie z platformy, natomiast robić to stopniowo. Czyli w pierwszym etapie wykorzystania platformy należy dobrać tak obszar wdrożenia, żeby klient miał czas popracować z platformą, nauczyć się specyfiki platformy i nowego sposobu pracy. Jeżeli byśmy wybrali zbyt szeroki, zbyt skomplikowany obszar, może zdarzyć się tak, że system będzie naprawdę dobry, natomiast na tyle skomplikowany, że nie będzie sukcesem, a porażką.
Czyli innymi słowy, wybieramy taką małą platformę, która daje nam ciągły rozwój. Rozwój małymi krokami, który daje również klientowi bezpieczeństwo.
Oczywiście miałeś, Patryk, na myśli nie platformę, a budowę systemu w oparciu o platformę, która ma szerokie możliwości.
Zgadza się.
Kolejnym wyzwaniem, jakie stawia przed nami oprogramowanie Business Automation, jest konieczność wypracowania spójnej wizji systemu wewnątrz organizacji.
Rzecz w tym, że oprogramowanie IBM jest dedykowane nie tylko dla setek, ale tysięcy użytkowników. I nawet jeśli zaczniemy budowę rozwiązań od mniejszych obszarów, prędzej czy później skupimy się na obszarach szerszych, w których interesariuszami jest wiele jednostek organizacyjnych.
Czyli innymi słowy, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Pogodzenie sprzecznych wymagań różnych grup użytkowników bywa wyzwaniem.
Bo z jednej strony jest to jedna organizacja pracująca spójnie, natomiast trzeba mieć na względzie, że każda jednostka organizacyjna ma swoje potrzeby.
Tak, sztuka kompromisu.
Ładne słowo.
Warto dodać, że licencja IBM Cloud Pak oferuje możliwość uruchomienia wszystkich aplikacji w chmurze, zarówno prywatnej w firmie, jak i również hostowanej na zewnątrz.
Tak, i to wszystko jest w ramach tej samej licencji IBM Cloud Pak, co oznacza, że w razie zmiany decyzji biznesowej są proste ścieżki migracyjne z chmury prywatnej czy instalacji on-premise do chmury IBM bądź innych wiodących vendorów.
IBM nie zmusza nas do wybrania chmury, tylko daje taką możliwość. Ostatnim zagadnieniem, które chcemy poruszyć na dzisiejszym spotkaniu, jest umiejętność budowy zintegrowanego ekosystemu. W obecnych czasach nie jest możliwe zbudowanie systemu, który nie jest zintegrowany z innymi systemami kluczowymi u klienta.
Tą sytuację można porównać do pracy grupowej ludzi. Praca grupowa, podobnie jak u ludzi, w systemach jest nieodzowna i wychodzi najlepiej.
Warto nadmienić, że dostępne aplikacje cechują się szerokimi możliwościami integracyjnymi,
IBM w grupie swoich produktów posiada m.in. szynę korporacyjną, z której można korzystać.
którą zalecamy i polecamy.
Licencja IBM Business Automation, jak inne licencje IBM-a, cechuje się tym, że chociażby w nazwie mają nazwę IBM Cloud, co oznacza z jednej strony, że jeżeli polityka firmy mówi, że najlepiej jest budować systemy na serwerach własnych, można taką licencję do tego wykorzystać. Jeżeli w przyszłości nastąpi zmiana i będzie bardziej preferowane rozwiązanie chmurowe, IBM posiada ścieżki migracji, łatwej migracji do chmury, a licencja sama w sobie to gwarantuje.
Mamy nadzieję, że nasze spotkanie i nasze spostrzeżenia skłonią Państwa do refleksji.
A dzięki temu zbudujecie Państwo lepsze systemy, bardziej użyteczne dla Państwa pracowników.
Zwłaszcza że ze wszystkimi wyzwaniami, które przedstawiliśmy, na pewno się Państwo spotkają we własnej pracy.
Dziękujemy Państwu za poświęcony nam czas i zapraszamy do współpracy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.